Mam suchą skórę, a jednocześnie wydziela mi się tyle sebum i tworzą się zaskórniki. Jak mam sobie z tym poradzić?
Z tego, co mówisz, wydaje mi się, że jest to zaburzona bariera hydrolipidowa. Twoja skóra jest przesuszona, potrzebuje się bronić, przez co wydziela się jeszcze więcej sebum.
No dobra, ale próbowałam już naprawdę wszystkiego. Kremy, maseczki, olejki i dalej nic.
Bo to nie tylko kwestia samych kosmetyków. Twoja skóra potrzebuje się zregenerować. A w tym przypadku pomoże Ci maska L E D. Czerwone światło wzmacnia barierę ochronną skóry, przyspiesza regenerację i pomaga jej znowu działać prawidłowo. Po kilku użyciach zauważysz, że Twoja skóra się uspokaja. Nie będzie się już tak przetłuszczać, ale jednocześnie nie będzie też już taka sucha.
No dobra, ale to nie jest działanie tylko na chwilę albo dla osób z trądzikiem czy z przebarwieniami?
No właśnie nie. O to chodzi, że maska L E D działa głębiej, stymuluje produkcję kolagenu i poprawia mikrokrążenie. Dzięki temu Twoja pielęgnacja wreszcie zacznie działać, bo Twoja skóra zacznie wchłaniać składniki tak, jak powinna.
Okej, czyli to nie tylko dodatek do mojej pielęgnacji, tylko coś, co faktycznie działa. A po więcej takich porad zapisz i zaobserwuj.